Cześć, w dzisiejszym vlogu znajdujemy się w klinice Label, ze mną Gosia, właścicielka.
Witam serdecznie.
I dzisiaj robimy takie zamknięcie cyklu zabiegów związanych z moją nową cerą. Wszystko opisałam na blogu, a dzisiaj robimy takie podsumowanie i pomyślałam, że nagramy vloga. Trochę opowiemy o tym, co było, jak wyglądała ta cera na zbliżeniach. Wstawimy zdjęcia, jak to było przed, no i widzicie, jak jest po. Zrobimy, Gosia, jakiś zabieg taki końcowy.
Dzisiaj zrobimy zabieg Geneo. Jest to zabieg pielęgnacyjny, oczyszczający, podtrzymujący efekty całej naszej pracy.
No właśnie, więc zapraszamy Was na tego vloga, pokażemy, omówimy wszystko po kolei.
Zanim przystąpimy do zabiegu, tak naprawdę najważniejsza jest oczyszczenie skóry i pielęgnacja domowa. Jak Patrycja zgłosiła się do mnie, to oprócz tego, że ustaliłyśmy plan działania zabiegowy, to bardzo ważne jest to, co Patrycja wykonywała w domu i jakie preparaty stosowała. Do oczyszczenia skóry zaproponowałam właśnie żel miceralny ze specjalistycznej marki Nanili. To jest marka, która specjalizuje się właśnie w cerach problematycznych. Sam żel działa nam już bardzo fajnie na stany zapalne i goi nam skórę. Bardzo się cieszę, że u Patrycji udało uzyskać nam się taki efekt, czyli pozbyliśmy się stanów zapalnych, stanów ropnych. I teraz Patrycja już w końcu może wykonywać zabiegi z zakresu zabiegów pielęgnacyjnych, jakim jest właśnie zabieg Geneo. Jest to delikatny zabieg oczyszczenia skóry. My dzisiaj wykonamy lekką detoksykację skóry, czyli będziemy cały czas normować pracę gruczołów łojowych. Dobrze, czy zabieg jest przyjemny?
No ciekawe.
Bardzo się cieszę.
Taki trochę jakby peeling, tak?
Tak, jest to delikatne oczyszczenie. Dzięki temu zabiegowi skóra nabiera nam bardzo fajnego blasku, nawilża się. Pracujemy tutaj na uregulowaniu gospodarki hydrolipidowej. Wszystkie zmiany, które występują chociażby podczas naszego miesiączkowania, również będą ładnie się goiły.
Nareszcie jesteśmy na etapie, gdzie od razu po zabiegu wychodzisz ładna i nie martwisz się o regenerację, o to, że musisz kilka dni pobyć w domu. Przez ostatni rok Patrycja wykonywała u mnie zabiegi z zakresu laseroterapii, mezoterapii igłowej czy mikroigłowej. Wszystkie te zabiegi nie należą do zabiegów zbyt przyjemnych, więc bardzo się cieszę, że wytrwałaś do końca. Przede wszystkim bardzo dziękuję Ci za zaufanie, że tutaj jakby, no, można powiedzieć, zaryzykowałaś, oddałaś się w moje ręce, a to, co uzyskałyśmy, to jest dla mnie najlepsza zapłata i podziękowanie za to, że było warto i ta długa droga, która jest za nami, w tej chwili możemy się cieszyć właśnie taką piękną buzią. Pokażemy zaraz po zabiegu, jak już po samych zabiegach pielęgnacyjnych Patrycji skóra wygląda zdrowo i świeżo.
I pokażemy też oczywiście przed. A powiedz Gosia, no bo ten rok temu, jak przyszłam, to miałam po pierwsze blizny potrądzikowe, w międzyczasie jeszcze wyskakiwał trądzik i tworzyły się kolejne blizny.
Tak. Było dużo stanów zapalnych, ropnych. Tak naprawdę, żeby były skuteczne efekty, bardzo ważna jest dobra diagnostyka, bardzo dobry wywiad, znalezienie przyczyny, skąd to mogło się u Patrycji zadziać. Tak naprawdę po takim naszym wnikliwym wywiadzie wpadłyśmy na pomysł i na taką drogę, że tu przyczyną troszeczkę była twoja bolerioza, prawda? My podejrzewałyśmy różne tam pasożyty i tak dalej, a tu właśnie ta bolerioza była przyczyną, więc taka świadomość tego i taka odpowiednia właśnie pielęgnacja, dieta sprawiły, że nasze zabiegi tutaj też były bardziej skuteczne.
Też. Tak, ale to też jest ciekawe właśnie, że ja robiłam wcześniej różne zabiegi i trochę to było tak, że ja tak powiem, wiesz, swoim językiem, że to było takie grzebanie i ciągłe, wiesz, odkopywanie się i ciągle ten trądzik, te blizny to się pogłębiało, tak? Trochę po prostu jakby się wchodziło w błoto, było coraz gorzej i ty właściwie zaproponowałaś od początku laser, który spowodował, że No właśnie, że przez to, że ja miałam problem z krzepliwością krwi, no to ten zabieg nie otwierał tak jakby tych ran, tych blizn, tego trądziku i dzięki temu też ten efekt przyszedł dosyć szybko, no bo ja już po pierwszym zabiegu widziałam po prostu różnicę. Potem około 3-4 tygodniach. I to było fajne właśnie, że właściwie głównie to pomogło.
Tak. Dla tych, którzy słabo czytali, to był zabieg lasera frakcyjnego, nieablacyjnego, gdzie dochodzi do uszkodzenia naskórka. Natomiast wszystko dzieje się też w głębi skóry. Skóra jest zmuszona do naturalnej produkcji kolagenu i fibroblastów. Dalsza część zabiegu jest również bardzo przyjemna, bo wtłaczamy sobie w głąb skóry ampułką maskę, dzięki której nasza skóra będzie w tej chwili dobrze dotleniona i nawilżona.
I wymasowane.
I wymasowana.
<laughs> Właśnie czuję tak przyjemnie.
Jesteśmy już po zabiegu Geneo. Już widać, jak skóra jest bardzo fajnie napięta i nawilżona. Tutaj pokażę, jak wygląda nasza buzia po leczeniu. Jeszcze delikatnie są zmiany, natomiast w porównaniu do tego stanu sprzed widzimy, jak pięknie tutaj nastąpił proces gojenia i regeneracji skóry. Także można najbardziej widać to właśnie na policzkach. Ta strona jest już bardzo ładna, gładka. Także w tej chwili jesteśmy na etapie robienia już tylko zabiegów bankietowych. Także możesz, Patrycja, śmiało ruszać dzisiaj na imprezę. <laughs>